God has an extraordinary plan for marriage.
Bóg ma niezwykły plan dla małżeństwa.
Each person was made by love and for love.
Każda osoba została stworzona z miłości i dla miłości.
And marriage is meant to be a sign of God's love for the world.
Małżeństwo ma być dla świata znakiem Bożej miłości. W wizji Kościoła jest coś intrygującego, przekonanie, że prawdziwa miłość jest możliwa, że można zawrzeć związek małżeński i trwać w nim całe życie, aż do śmierci.
There's something compelling about the Catholic Church's vision that real love is possible, that you can say yes to marriage and really be in a lifelong union unto death.
Celem małżeństwa jest doprowadzenie siebie nawzajem do nieba, prowadzenie życia, którego chce dla nas Bóg.
The goal of marriage then, as far as the spouses are concerned, is to get one another to heaven, to lead that life that God intends us to live.
Marriage is a partnership, a union or covenant by which a man and woman establish a lifelong partnership ordered to the procreation and education of children.
Małżeństwo to partnerstwo, związek i przymierze, które mężczyzna i kobieta zawierają na całe życie, mające na celu prokreację i wychowanie potomstwa. Na przestrzeni wieków i w różnych kulturach małżeństwo było powszechne, ponieważ wynika z naturalnego porządku rzeczy, zaplanowanego przez Boga dla mężczyzny i kobiety.
Throughout history and across cultures, marriage has been universal because it's a natural reality. It's built into God's very design for man and woman. But Christ elevated marriage.
Chrystus wyniósł małżeństwo do rangi sakramentu, umożliwiając ochrzczonym małżonkom otrzymanie łaski niezbędnej do wypełnienia ich powołania.
So now, when a baptized man and woman marry, they enter into a sacrament. And through that sacrament, they receive the grace they need to fulfill their vocation.
Sakrament jest widzialnym znakiem niewidzialnej rzeczywistości ustanowionym przez Jezusa Chrystusa.
The sacrament is a visible sign of an invisible reality instituted by Jesus, which gives grace. What's grace?
Znakiem, który niesie ze sobą łaskę.
Grace is supernatural power.
Czym jest łaska? To nadprzyrodzona moc.
So on the day that you get married, God gives you access to his power to love each other the way he's calling you to love each other and the way you deep down want to love each other.
W dniu zawarcia małżeństwa Bóg obdarza małżonków tą mocą, aby mogli kochać się nawzajem tak, jak On ich do tego wzywa i w sposób, w jaki w głębi serca pragną się kochać.
What is the purpose of marriage?
Jaki jest sens małżeństwa, czyli to, co filozoficznie nazywamy celami małżeństwa?
Or philosophically, we call that the ends of marriage. The purpose of marriage in God's plan is clear: to have children, but also to be supporting.
W Bożym zamyśle to jasne. Mieć dzieci i wzajemnie się wspierać. Innymi słowy, małżonkowie powinni kochać się wiernie aż do końca, a ich miłość powinna owocować potomstwem.
In other words, that the married couple should love each other faithfully and to the end, and for that love to be fruitful in children. What is love?
Czym jest miłość? To dążenie do dobra drugiej osoby, chęć zrobienia czegoś dla niej, troska o nią.
Well, love is seeking the good of another, and I want to do something for them. I care about them.
Nie jestem pewien, czy współczesny świat w ogóle posiada definicję małżeństwa.
I don't even know that the modern world has a definition of marriage. I think part of the idea is actually to eliminate the word.
Wydaje mi się, że częścią obecnej idei jest wręcz eliminacja tego pojęcia.
Clearly, one of the things which is at the center of it is this is a relationship which, so long as you and I find this to be mutually beneficial, we'll stay in it.
Jedno jest jednak jasne. W centrum tego podejścia leży przekonanie, że małżeństwo to relacja, w której trwamy, dopóki obie strony uznają ją za wzajemnie korzystną.
And the moment either one of us or both of us no longer find it mutually beneficial, then we end it.
W momencie, gdy jedna lub obie strony przestają ją tak postrzegać, relacja się kończy.
It's a consumer relationship.
To konsumpcyjne podejście.
It's important to recognize that because of sin, it's difficult to live in accord with the truth of marriage.
Należy zauważyć, że z powodu grzechu trudno jest żyć zgodnie z pierwotnym zamysłem małżeństwa.
It's also important to recognize it's possible.
Ważne jest jednak uświadomienie sobie, że jest to możliwe,
And this is especially true for those who are in sacramental marriage and have received the grace that comes with the sacrament to live in With the truth of marriage.
szczególnie gdy korzysta się z łaski płynącej z sakramentu małżeństwa. Miłość małżeńska musi być wolna, pełna, wierna i owocna.
Marital love must be free, it must be total, it must be faithful, and it must be fruitful.
Wynika to z samej natury miłości.
And that's because of the nature of love itself.
Kochać można tylko w wolności, nikt nie może być do tego przymuszony.
Love must be free, it can't be coerced.
Miłość musi być także całościowa.
Love must be total. I can't partially love, I have to totally love.
Trzeba kochać w pełni, a nie częściowo.
And then if I totally love, then I'm going to be faithful.
Tylko wtedy można być wiernym.
Love has to be faithful, to be authentic love.
Miłość jest autentyczna tylko wtedy, gdy jest wierna.
And if in marriage, the love between a man and a woman, if you're going to be free and total and faithful, then you'll be fruitful.
Jeśli miłość między małżonkami jest wolna, pełna i wierna, to będzie prawdziwie owocna, otwarta na dzieci.
You'll be open to children.
Artificial contraception actually puts a barrier between that couple and God by trying to cut out the beautiful fertility that he has blessed you with.
Antykoncepcja tworzy przeszkodę między parą a Bogiem, eliminując piękną płodność, którą On ich obdarzył.
It doesn't mean that you have to have a child every time you come together.
To nie oznacza, że każde zbliżenie musi prowadzić do poczęcia dziecka.
There are beautiful natural family planning methods which can be used.
Istnieją piękne, naturalne metody planowania rodziny, które można stosować.
Natural family planning differs from artificial contraception because at no point are you ever trying to shut down your natural cycle or your fertility.
Różnią się one od antykoncepcji tym, że w żadnym momencie nie hamują naturalnego cyklu ani płodności. Myślę, że komplementarność mężczyzny i kobiety, męża i żony jest czymś wspaniałym.
I think the complementarity of men and women, the complementarity of husband and wife, it's so great.
Bez wątpienia jesteśmy dziś świadkami ataku, który próbuje zniszczyć różnice między kobiecością a męskością.
I think there is definitely an attack to strip everything, whether it's femininity or masculinity.
Tak już jest.
It's just one of those things where God made man, God made woman.
Bóg stworzył mężczyznę i kobietę. Czym więc mężczyźni i kobiety są podobni, a w czym się różnią?
So how are men and women the same, and how are men and women different? The church has always protected that men and women are equal in dignity, but the church doesn't mean by that sameness.
Kościół zawsze nauczał, że mężczyzna i kobieta są równi co do godności, ale nigdy nie twierdził, że są identyczni.
So we need difference too, not just equality.
Potrzebujemy różnic, ponieważ to one wzywają nas do budowania jedności między mężczyzną a kobietą.
The difference calls us to union as men and women.
Mężczyzna wyróżnia się siłą i pewnością siebie.
With female and, male, him being strong, confident, he wants to protect, he wants to guard, he wants to provide, he wants to initiate.
Ma naturalną skłonność do ochrony, strzeżenia i troszczenia się o rodzinę oraz do podejmowania inicjatywy.
All these beautiful things that are so masculine.
To wszystko jest bardzo męskie.
And then you have the woman who's the nurturer.
Kobieta natomiast jako opiekunka jest tą, która przyjmuje, a jej serce otwiera się na nowe życie.
She's the receiver, and her heart expands with new life.
The complementarity between men and women, I think this is the beauty of our Catholic faith, of our Christian Judeo heritage, to show that men and women are different, and yet they're equal in dignity, but different in nature and in many attributes.
Mężczyzna i kobieta się uzupełniają. Ukazywanie różnic między nimi jest jednym z pięknych aspektów wiary katolickiej i judeo-chrześcijańskiego dziedzictwa. Różnią się pod względem natury i wielu cech, ale mają tę samą godność.
Marriage is limited to the union of a man and a woman.
Małżeństwem może być jedynie związek między mężczyzną a kobietą.
For Catholics, this is obviously true insofar as it reflects the truth that marriage is ordered to the procreation and education of children, but it's also a reflection of the meaningfulness of our created condition as man or woman, that being a man or being a woman is not something we first choose, but it's a gift received that's reflective of the wise plan of the Creator.
Dla katolików jest to oczywiste, ponieważ odzwierciedla prawdę, że małżeństwo jest ukierunkowane na prokreację i wychowanie dzieci. To także wyraz znaczenia naszej ludzkiej natury jako mężczyzny lub kobiety. Bycie mężczyzną lub kobietą nie jest czymś, co sami wybieramy, lecz darem, który otrzymujemy i który odzwierciedla mądry plan Stwórcy.
I am currently active duty Navy submarine officer.
Obecnie służę jako oficer marynarki wojennej na okręcie podwodnym.
I wanted to join the Navy probably in high school.
Już w szkole średniej chciałem wstąpić do marynarki, więc rozpocząłem studia na Akademii Marynarki Wojennej, co było wspaniałym doświadczeniem, a następnie dołączyłem do sił podwodnych.
Started that, went to the Naval Academy, which was a great experience, and then joined the submarine force. My first tour as a division officer on a submarine was out of Pearl Harbor.
Mój pierwszy rejs jako oficer dywizji na okręcie podwodnym rozpoczął się w Pearl Harbor.
That's when Ashley and I met.
I actually was talking to my priest about just the struggles of dating locally.
To wtedy poznałem Ashley. Rozmawiałam z moim księdzem o trudnościach z randkowaniem.
And so my priest said, well, maybe you should try online dating.
Ksiądz odpowiedział, że może powinnam spróbować randek online.
I'm like, I don't know. Maybe I'll just try it.
Uznałam, że może spróbuję, ostatecznie co mi szkodzi.
Like, what can it hurt, you know? So I filled out a profile, got online.
Założyłam profil i spędziłam tam jakieś 6 miesięcy.
I was on for about 6 months, but I saw his picture in his uniform.
Gdy zobaczyłam jego zdjęcie w mundurze, pomyślałam, o, świetnie wygląda, uroczo mu w tym mundurze.
I'm like, oh, looks cool. He looks cute in his uniform, Navy.
Wiecie, marynarka, a ja jestem patriotką.
I'm patriotic. And he's in Hawaii, so it's probably not going to work anyway.
Był akurat na Hawajach, więc uznałam, że i tak nic z tego nie będzie.
And sent Ashley an email on September 1st, 2009 with howdy.
1 września 2009 roku wysłałem Ashley maila siemka i tak
And so that's the story of our relationship. I had her.
Yeah, we joked that he had me at howdy.
zaczął się nasz związek. Żartowaliśmy, że zdobył mnie siemką.
<laughs>
When we decided to stay in the Navy after we were married, those deployments and whatnot
Kiedy zdecydowaliśmy, że po ślubie pozostanę w marynarce wojennej, misje zaczęły coraz bardziej obciążać
Oh, yeah.
just kind of where it started to stress our marriage more.
nasze małżeństwo.
Maybe before we even got married or before he was signing on to do it again, I would say, I don't want to have a baby with you out to sea.
Jeszcze zanim się pobraliśmy lub zanim ponownie podpisał kontrakt, powiedziałam mu, nie chciałabym mieć dziecka, gdy ty będziesz na morzu.
It was really soon after I got pregnant, the schedule started to shift.
Wkrótce po tym, jak zaszłam w ciążę, grafik zaczął się zmieniać.
It was becoming more likely that my shift schedule was going to be such that I miss his birth.
Wszystko wskazywało na to, że harmonogram mojego okrętu zmieni się tak, że przegapię poród. Zrozumienie, że będę nieobecny, było bardzo trudne do zaakceptowania.
Building up, it was definitely difficult, realizing that I was not going to be there.
Naprawdę nie chciałam tego przyjąć do wiadomości.
I really wouldn't accept that it was even a possibility.
Jimmy rozmawiał z wieloma osobami w marynarce, pytając, czy mógłby zjawić się na porodzie i zaraz potem wrócić.
Jimmy talked to multiple people within the Navy. Can he magically reappear for the birth and then even go right back out afterwards just to be there for the actual birth? The anxiety leading up to it is actually way worse than the actual event itself.
Niepokój poprzedzający poród jest znacznie gorszy niż sam poród.
And so while God didn't answer my specific prayer, like bring Jimmy back for the birth, he answered so many other prayers.
Choć Bóg nie odpowiedział na moją prośbę o obecność Jimmy'ego przy narodzinach, odpowiedział na wiele innych. Przez cały poród czułam błogi spokój, w trakcie i po wszystkim, podczas rekonwalescencji.
I was so at peace throughout the birth, throughout the labor itself, and the recovery.
To był mój najłatwiejszy poród.
It was my easiest birth.
Żadnych komplikacji, żadnych problemów.
And no complications, no issues.
Wszystko poszło bardzo szybko.
It was so quick.
Captain and I were on the con in the control room, and the radio operator says, con radio receiving a special encrypted message.
Kapitan i ja byliśmy przy sterach w centrali, gdy operator radiowy powiedział: stanowisko dowodzenia, odbieramy specjalną zaszyfrowaną wiadomość.
Mrs. Ashley Kepper asked to have her husband informed on the birth of their son, James Henry Kepper V, 9 pounds, 11 ounces.
Pani Ashley Kepper prosi o poinformowanie męża o narodzinach ich syna, Jamesa Henry'ego Keppera V, 4 kg, 132 gramy.
My captain goes, "Oh boy, yeah, that's a beast.
Mój kapitan powiedział: o rany, to prawdziwy olbrzym, duży chłopak.
He's a big boy."
My recovery was so easy.
Rekonwalescencja poszła gładko i ta ulga, którą czułam po wszystkim, po prostu błogi spokój.
And the relief I felt, I was just so at peace. And I just knew God took care of me.
Wiedziałam, że Bóg się mną zaopiekował.
So at the end of the day, I did get a miracle, my son, James.
Pod koniec dnia wydarzył się cud, był nim mój syn James.
And God is so good. He's so, so good.
Bóg jest tak niewymownie dobry, zaopiekował się każdym moim krokiem.
He took care of me every step of the way. And then also there was a blessing that happened during that time.
Wtedy także wydarzyło się coś błogosławionego.
Jimmy's boat was expected to be gone for a month, longer
Łódź Jimmy'ego miała wypłynąć na miesiąc.
Yeah, after the
Miał wrócić długo po narodzinach dziecka, jednak nieoczekiwanie wrócił wcześniej.
after the baby was born. And they unexpectedly came in early.
James was sleeping In a little car carrier back in the living room and was wearing that onesie, I've been waiting my whole life to see you, Dad, with American flags and red, white, and blue letters.
James spał w małym foteliku samochodowym w salonie, ubrany w kaftanik z napisem „Czekałem na ciebie całe życie, tato", ozdobiony amerykańską flagą i czerwono-biało-niebieskimi literami.
And that was a great solid week.
To był wspaniały tydzień.
It's harder for me to know that I'm not there.
Trudno mi się pogodzić z tym, że z nimi nie jestem.
That connection in prayer, knowing that God's listening to you and listening to me at the same time, that keeps us united.
Łączy nas modlitwa, bo wiemy, że Bóg słucha zarówno mnie, jak i jej w tym samym czasie i to nas spaja.
God has definitely shown that this is the path for us.
Bóg wyraźnie pokazał, że to jest nasza droga. Na początku chciałam, aby Jimmy spełniał każde moje pragnienie.
I feel like in the beginning, I was looking for Jimmy to fulfill, every need and desire I could possibly have.
Nauczyłam się jednak, że to niemożliwe i niesprawiedliwe wobec niego.
And I've learned that's not possible. It's not fair to Jimmy.
Czuję, że byłam bardzo samolubna.
I feel like I was so selfish.
Patrząc wstecz, widzę, jak Bóg każdego dnia oczyszczał mnie z tego egoizmu.
And looking back, I see how God has stripped me of that selfishness every day.
Musisz poddać się mojej świętej woli, a ja zajmę się resztą.
You need to abandon yourself to my holy will, and I will just take care of everything.
To na Bogu muszę polegać.
God's who I need to be leaning on.
The central focus of us coming back to prayer, we just say a prayer together and ask God for healing and recognition of where we come up short and grace to receive forgiveness from each other, offer forgiveness from each other, and to go forward acting better and more charitable towards each other.
Naszym głównym celem w modlitwie jest wspólna prośba do Boga o uzdrowienie, rozpoznanie naszych niedoskonałości oraz łaskę wzajemnego przebaczenia, abyśmy mogli iść naprzód, postępując lepiej i z większą życzliwością wobec siebie. Robimy to jako rodzina. To dzięki wierze udaje nam się trwać razem w jedności.
And we'll do that as a family. How we manage to stay together is one through faith.
I want to be a happy family, and I know that our true happiness lies in God.
Chcę, abyśmy byli szczęśliwą rodziną. Wiem, że nasze prawdziwe szczęście jest w Bogu.
Our common goal is become a saint, get our spouse to heaven and help our kids get to heaven, and then for them to help us get to heaven.
Naszym wspólnym celem jest dążenie do świętości, doprowadzenie do nieba zarówno współmałżonka, jak i dzieci, pomóc sobie nawzajem w zbawieniu.
For couples that are starting off in their marriage, build that foundation on your combined faith together, because that is what's going to sustain you.
Dla par wchodzących w związek małżeński najważniejszy powinien być fundament wspólnej wiary, ponieważ to wiara będzie was podtrzymywać.
Ideally, there has been a lot of discernment that has gone into the decision of marrying somebody.
Idealnie byłoby, gdyby decyzję o zawarciu małżeństwa poprzedziło rozeznanie.
It's important that the vision for family life between the spouses is a shared vision.
Ważne jest, aby małżonkowie mieli wspólną wizję życia rodzinnego,
And hopefully that vision will be grounded on the Catholic Church's teaching and vision for what marriage should be.
najlepiej opartą na nauczaniu Kościoła katolickiego na temat tego, czym powinno być małżeństwo.
Sacrifice is absolutely essential in marriage.
Niezbędną częścią małżeństwa jest ofiara, wzajemne poświęcenie małżonków.
The mutual sacrificing of the spouses.
Żyjemy w indywidualistycznej, egocentrycznej kulturze, gdzie ludzie mówią rób co chcesz, kiedy chcesz, a w trakcie zrób sobie selfie.
We live in a culture that's very individualistic and self-focused. People tell you to do what you want, when you want, and take a selfie while you're doing it.
To nie jest droga do spełnienia czy szczęścia.
But this isn't the path to happiness or fulfillment.
Dlatego w małżeństwie mąż i żona muszą być ofiarni, poświęcając się dla siebie nawzajem.
And so in a marriage, husband and wife must give and sacrifice for the other.
To jest znak autentycznej miłości.
This is the mark of authentic love.
Warto nauczyć się wspólnej modlitwy w małżeństwie, choć wymaga to czasu.
Learn to pray together as spouses. That takes time. It's a real level of intimacy, prayer together.
Wspólna modlitwa tworzy naprawdę silną, intymną więź.
But couples that learn to pray together do not divorce.
Pary, które modlą się razem, nie rozwodzą się.
So rosary in the morning together, prayer before you go to bed at night together.
Może to być wspólny różaniec rano lub modlitwa przed snem. Forma jest dowolna.
Whatever form that takes, because your intimacy will be something the enemy cannot divide.
Nieprzyjaciel nie będzie w stanie zniszczyć takiej bliskości. Dziś niezwykle ważne jest, abyśmy świadomie przeżywali wiarę, ponieważ małżeństwo jest narażone na ogromną liczbę ataków.
In today's world, it's very important that we are intentional in living our Catholic faith, because the many attacks that are waged on marriage today are just incredible.
Jeśli nie poświęcimy czasu na to, by skupić się na obronie naszej rodziny przed tymi zagrożeniami, możemy się zagubić.
And so if we don't take the time to really focus on how it is that we're going to defend our family from those attacks, we're going to find ourselves getting lost.
Entropy in physics means everything tends toward decay.
Entropia w fizyce oznacza, że wszystko ma tendencję do rozpadu.
Sun's going to burn out, bodies age, iron rusts, relationships can tend toward laziness.
Słońce kiedyś zgaśnie, ciała się starzeją, żelazo rdzewieje, a w związkach może pojawić się lenistwo.
Don't let the law of social entropy decay your marriage.
Nie pozwól, by prawo społecznej entropii zniszczyło twoje małżeństwo.
Who would your spouse say that you treat the best?
Kogo według twojej żony traktujesz najlepiej?
Would they say, boy, I'll tell you what, I wish I got half of the consideration that he gives to those people at work?
Czy nie mówi ona, chciałabym dostać chociaż połowę uwagi, którą poświęcasz ludziom w pracy?
You want your spouse to be able to say, my spouse treats me better than he or she treats anybody else.
Wolelibyśmy, aby mogła powiedzieć, mój małżonek traktuje mnie lepiej niż kogokolwiek innego. To jest ideał.
That's the ideal.
Czytał Krzysztof Zimoch.